Serce na Kaszubach Darii Kaszubowskiej, wydawnictwo S P. Nie przypuszczałabym, że drugiego listopada może być tak piękna, iście jesienna pogoda, taka prawdziwa złota polska jesień. Idealna pogoda na Serce na Kaszubach. Książkę skończyłam czytać w nocy <laughs> na początku kolejnego dnia. I cóż mam powiedzieć, kolejna noc zerwana, dlatego że te emocje z tej książki były tak piękne, że ja po prostu nie mogłam usnąć. Z książką w ogóle związana jest ciekawa historia, przynajmniej dla mnie, dlatego że książkę zaczęłam czytać we wrześniu. A zabrałam ją ze sobą na targi samowydawców do Płocka, pamiętam, w Tleniu. Tam jest takie piękne miejsce, można się zatrzymać, przystanek Tleń. Robiłam zdjęcie książce i tak się bardzo cieszyłam, że, że właśnie na Kaszubach mogę zrobić zdjęcia tej książce. I tak ją podczytywałam. Potem wraca, pojawiały się inne książki, które chciałam przeczytać i nie rozumiałam, dlaczego Serce na Kaszubach znowu musi iść na półkę i poczekać. Ale zrozumiałam to wczoraj, kiedy skończyłam książkę. Dlaczego? Ja tę książkę musiałam poznawać powoli. Ja nie mogłam się na nią tak rzucić, raz, dwa, przeczytać, wow, fajna, podobała mi się, czytajcie. Nie. Ja tę książkę musiałam smakować jak dobre, stare wino. Przeczytać fragment i z tym fragmentem chodzić. I ten fragment przeczytany, jeden czy drugi, <coughs> przepraszam, gdzieś tam we mnie pracował. I miałam wrażenie wczoraj, jak przeczytałam tą połowę książki, która mi została, że jakbym czytała drugą książkę. Wręcz musiałam później wrócić, aby zobaczyć, czy to jest ta sama książka, którą czytałam kiedyś, czy tylko bohaterowie są podobni. Widać, ta druga część czekała specjalnie, aż przepracuję pierwszą część książki, taką umowną oczywiście. Można powiedzieć, dwójka bohaterów, dwie osoby z innych światów, diametralnie różniące się, a jednak osoby, które miały być ze sobą. Chłopak, dziewczyna, w zasadzie młody mężczyzna i młoda kobieta. I na szczęście w tym przypadku wygrywa patrzenie na świat i pojmowanie świata tego młodego mężczyzny.
Zderzenie dwóch światów, zderzenie nowoczesności, pędu życia z takim oparciem swojego życia na Panu Bogu. Ja już wspominałam we wcześniejszym filmiku o słowach, które wypowiada bohater. Ale ja do nich wrócę, bo przecież to jest wydawnictwo S P i to są opowieści z wiary. Czystość przedmałżeńska. Kiedy Bruno mówi do, <clears throat> do swojej wybranki, że on już swojej żonie nie da siebie całego, dlatego że wcześniej miał inną dziewczynę i pomimo, i pomimo tego, że jego wybranka, ta obecna, jednak chciała tej takiej cielesnej bliskości, on był nieugięty. Co było dalej, to sobie przeczytacie, ale co bym chciała powiedzieć? Autorka dotyka tematu wiary bardzo mocno, pokazuje, jak człowiek, jeżeli człowiek życie swoje oprze na Panu Bogu, jak to życie wygląda, że nawet jak przychodzą ciemne chmury, to oparcie na Panu Bogu i przetrwamy to. Jak ważna jest wiara w naszym życiu. Wiara, wiara w cuda, wiara w niemożliwe, wiara i zaufanie do końca, aby wierzyć Panu Bogu wbrew wszystkiemu, wbrew faktom, wbrew temu, co widzimy, wbrew niemożliwemu po prostu, aby się nie poddawać. Bardzo mi się podobało pokazanie, jak ważna jest modlitwa jednych za drugich. Jak w pewnym momencie sąsiadka mówi do Karmelki, do Karmelka, Rumianka, jak jej ukochany zwracał się do niej, do tej bohaterki: w naszej wspólnocie będziemy się za ciebie modlić. Modlitwa wspólnoty jest bardzo ważna. Bardzo podobały mi się te słowa. I tak bym chciała zachęcić, prosić, jeżeli będziecie mieli jakiś problem, nie trzymajcie go tylko dla siebie, nie chodźcie z nim sami, nie bądźcie w tym samotni. Zaufajcie Panu Bogu, powierzcie Mu swój problem i poproście znajomych, przyjaciół, aby modlili się w tej potrzebnej Wam tak bardzo intencji.
Bo gdzie dwóch lub trzech modli się w imię moje, tam ja jestem. Pamiętacie też zapewne przypowieść, jak Pan Jezus nauczał i przyjaciele przynieśli paralityka na noszach, bo ich czterech, a widząc wielką kolejkę, spuści-, zdjęli dach i spuścili go z góry przed stopy Pana Jezusa. Życie dzieci nienarodzonych. Ja już kiedyś wspominałam przy innej książce, że jeżeli pojawi się w jakiejkolwiek książce ten temat, ja nie będę od tego tematu uciekała, dlatego że człowiekiem jesteśmy od poczęcia i każde dziecko jest dzieckiem Bożym. I nieważne, czy rodzice wierzą w Pana Boga, czy nie, dawcą życia jest Pan Bóg. Dziecko jest nam, rodzicom, powierzone tylko na jakiś czas. <clears throat> I ciało kobiety jest takim, staje się tabernakulum na dziewięć miesięcy. I wierzę, że jeżeli kobiety zrozumieją, zrozumieją, że ich ciało jest święte, że stają się takim tabernakulum życia przez te dziewięć miesięcy, to będą potrafiły zrozumieć, jak są bezcenne. A hasła moje ciało należy do mnie to nie są hasła pochodzące od Pana Boga. Wręcz przeciwnie. W pewnym momencie życia bohaterka zmagała się z różnymi złymi myślami. Chciała popełnić ten sam błąd, e, zrobić to samo, co jej poprzedniczki w rodzinie. I to, co mi się spodobało, jest takie zdanie w książce. Jak dobrze mieć dobrego i mądrego męża. I tu chylę głową, głowę przed autorką. Bardzo często jest właśnie mowa o kobietach, o matkach, żonach, że są cudowne, wspaniałe. A mężczyzna to bardzo często jest ten zły, ten, który bije, ten, który wielu rzeczy nie widzi. A tutaj autorka zwróciła uwagę, jak dobrze mieć mądrego męża. Tak, dobry, kochający, wierzący, praktykujący mąż to jest połowa sukcesu, to jest połowa wspaniałego życia. Druga połowa zależy od nas i od pracy naszej nad nami i nad naszym małżeństwem. Daria Jakub, Kaszubowska w fantastyczny sposób pokazała te psychiczne zmagania, tą walkę kobiety, która mając normalną, kochającą się rodzinę, staje przed trudnym wyborem. Te wszystkie podszepty złego ducha, to jak najbliżsi do tego podchodzą, czy wspierają, czy wręcz przeciwnie, namawiają do tego, aby zabić to nienarodzone dziecko, pomimo że znamy jego płeć. Mało tego, nawet nadaliśmy mu już imię. A przecież to dziecko, które matka nosi pod sercem, nieważne, czy ono ma tydzień, nieważne, czy to jest dziecko, które ma dziesięć lat, czy osiemnaście, to jest człowiek, to jest dziecko i ma prawo żyć. Ta walka duchowa bohaterki została przedstawiona naprawdę w fantastyczny sposób. I to, co ja zawsze mówię, że nie wiemy, do kogo trafią nasze, nasze słowa. I w książce padają takie słowa. Może ktoś, może jakaś dziewczyna w tej chwili jest w bardzo trudnej sytuacji i usłyszy moje słowa. Dlatego daję to świadectwo. I pamiętaj, że Pan Bóg cię nie opuści. Właśnie. Naprawdę, Serce na Kaszubach tak idealnie wpasowuje się w moje patrzenie na świat, moje patrzenie na życie. Tak bardzo podoba mi się postawa bohatera, który wspiera żonę. Wspiera żonę we wszystkim. Wręcz w pewnym momencie jest gotowy zrezygnować z pracy, ze wszystkiego. I to jest pokazana walka ojca. I tak, drogie panie, e, przykro mi to powiedzieć, ale coraz częściej e, to panowie, to mężowie walczą z wami, abyście pozwoliły się urodzić dziecku, które nosicie pod sercem. To oni z wami walczą. To oni są gotowi zrobić wszystko, żebyście nie uległy temu, co mówi świat, abyście zaufały i żebyście uwierzyły dziecko. Ile tragedii jest, kiedy dziewczyna czy żona poszła, zamordowała dziecko. Niejednokrotnie ojcowie muszą szukać pomocy psychologa, psychiatry. Drogie panie, jesteście wyjątkowe. Pan Bóg daje wam dar życia. Nie niszczcie go. Wy macie być żywym tabernakulum. Nie ciąża, a stan błogosławiony. I nigdy nie będziecie same. Trzeba zaufać. I wierzę, że jeżeli któraś z was może słyszy te, słucha tych słów, może właśnie znajduje się w takiej sytuacji, e, znajdzie osoby, które jej pomogą. Podadzą dłoń i powiedzą, dasz radę. Ja dzisiaj się pomodlę za wszystkie kobiety, które spodziewają się dziecka a które się boją, które nie wiedzą, co zrobić albo chcą zrobić rzecz najgorszą. I proszę, abyś ty, który też słuchasz tych słów, pomodlił się za te kobiety, aby dzieci, które noszą pod sercem, mogły się im rodzić. Daria Kaszubowska pokazuje siłę rodziny, pokazuje, jak żyje rodzina na Kaszubach. Podoba mi się takie zdanie, jak bohaterka zastanawia się, że chyba trzeba zacząć pokazywać Kaszubom, jak są wyjątkowi. Ona nie jest Kaszubką, w połowie Kaszubką, ale cała rodzina, w którą weszła, to są Kaszubi. I w pewnym momencie, podczas pewnej rodzinnej uroczystości, jejku, pada deszcz liści. Jakie to jest piękne! Normalnie deszcz liści pada w tym momencie. I ona się pyta tej swojej nowej rodziny, dlaczego nie mówicie po kaszubsku? I wszyscy tacy zdziwieni. Ona mówi, macie dar, macie wyjątkowy język. Zaczyna mi opowiadać o historii Kaszubów. I czy można być krzewicielem kultury kaszubskiej? Czy można być tym, który budzi Kaszubów? Bohaterka myśli, że, że to jest ponad jej siły. Ale Daria Kaszubowska na szczęście uważa inaczej. I Daria Kaszubowska e, mówi o Kaszubach, mówi głośno o Kaszubach i chylę przed nią głowę. Naprawdę nisko. Polecam wam Serce na Kaszubach. To są takie moje pierwsze emocje, bo <laughs> ja prawie całą noc dzisiaj znowu nie spałam. Tak byłam oczarowana pięknem tej książki, e, mądrością. I na koniec te słowa po łacinie Gloria in excelsis Deo. Ja po prostu usiadłam, śmiałam się na głos, pomimo że było po północy. Mój mąż się obudził i co się dzieje? A ja mu przez godzinę opowiadałam o książce. <laughs> Naprawdę, radość tej książki, którą ona mi przyniosła, ona mnie po prostu wypełnia całą. Ja tutaj sobie chodzę po parku, spaceruję, ja się śmieję sama do siebie. Mijają mnie inni spacerowicze zdziwieni, a ja chodzę i się śmieję. Naprawdę, Serce na Kaszubach dało mi tyle radości, tyle takiej lekkości.
I jak w pewnym momencie też mój bohater do, do Rumianka, w kościele nikt nie jest spóźniony. Na koniec jeszcze chciałabym wspomnieć, zacytować, tam jest takie zdanie, że Pan Bóg czasami plącze nasze ścieżki, abyśmy doszli do celu. Tak. I pomimo, że wydaje nam się, że czasami znajdujemy się w takiej czy innej sytuacji, sytuacji bez wyjścia, że ta sytuacja, która się pojawia, burzy nasze plany, to kochani, tak naprawdę nasze plany być może zniszczyłyby nasze życie. Na szczęście Boże plany są nad naszymi planami i to, co w tym momencie wydaje się trudne, tak naprawdę jest prawdziwym błogosławieństwem. I proszę, zaufajcie Panu Bogu. A jeżeli straciłeś, straciłaś wiarę, a jednak czujesz, że ci czegoś brakuje, tak jak mówi w pewnym momencie tata do Rumianka, jedynego, czego żałuję w życiu, to tego, że, że nie dałem ci wiary, nie dałem ci Boga. A jeżeli ktoś wam nie dał Pana Boga, albo jeżeli go gdzieś zgubiliście po drodze, a ciężko wam wejść do kościoła, idźcie do parku, idźcie do lasu, idźcie w gór, w góry, może usiądźcie nad brzegiem morza. Zapewniam wam, was, że Pan Bóg zastuka do, do waszego serca. Musicie tylko chcieć. A może warto sięgnąć po Serce na Kaszubach? Może to będzie wasza droga do spotkania z Panem Bogiem, do odnalezienia Go. Może tutaj odnajdziecie odpowiedzi na swoje pytania, a może odnajdziecie to, co zgubiliście. Niemniej zachęcam, sięgnij, sięgnijcie po Serce na Kaszubach Darii Kaszubowskiej. Oczywiście pojawi się recenzja w formie pisemnej, ale to jeszcze troszkę. Nawet pogoda dzisiaj jest idealna dla tej książki i dla tej pięknej okładki. Ta książka w ogóle dotyka tak wielu aspektów, dotyka tak wielu spraw. A ja o wszystkich nie powiedziałam. Może o połowie. <laughs> Przecież wszystkiego nie można powiedzieć. Trzeba zostawić część dla innego czytelnika, aby mógł sam odkryć i sam przejść swoją drogę. Naprawdę serca polecam. Serce na Kaszubach, Daria Kaszubowska, wydawnictwo S P, Opowieści z Wiary. Dużo dobra.